Wstępie chciałbym zaznaczyć, że no to wy do mnie dzwoniliście wcześniej i na samym początku Cage'a, bo powiedzieliście, że ja nie chcę rozmawiać.
Okej. No.
I
To on mówił, nie my.
Ja takie informacje dostawałem. To chciałeś rozmawiać czy...
no dobrze, ja powiedziałem, że jeszcze nie mam się do czego w ogóle odnieść.
Ale teraz już masz, tak?
No w zasadzie ja wiedziałem, ja też wiem, co ta dziewczyna na nagraniu mówiła i tak dalej, komu tam pyrtek nie działał i tak dalej. Ale nie będę się teraz do tego odnosił. Jeśli chodzi o... Ja ogólnie nie mam żadnej przygotowanej rozmowy, więc spontanicznie zadzwoniliście. Najgorsze jest to, że słyszę samego siebie w telefonie po każdym zdaniu, jest to mega przeszkadzające. Ogólnie powiem tak, podpisałem kontrakt na walkę z Polakiem, przyszedłem na konferencję, gdzie na konferencji zamiast wyzywać samego siebie, mówić sobie, kto komu wpierdoli, kto jest lepszy, czy kto komu wyrządził większą krzywdę na argumenty, ten koleś powiedział, że zebrał na mnie teczkę brudów, którą upubliczni, czyli stwierdził, ja nie wiem, czy ja trochę odsunąłem, nie, no wiesz co, tylko czekaj, jeszcze jedną rzecz powiem, Sylwek, zanim coś do mnie powiecie, bo ja trochę odsuwam telefon od słuchawki, bo nie słyszę w ogóle, kurwa, po każdym słowie słyszę samego siebie z opóźnieniem, więc odsuwam telefon do słuchawki, więc jak czasami nie będę odpowiadał, to musicie trochę pokrzyczeć, że tak to nazwę.
Boisz się trochę tej teczki? Uważasz, że były na ciebie brudy, które mógł... No. No dobra.
Ja będę krzyczał, jestem krzykacz i ty mówił.
A co do tej teczki na mnie? Ej, słychać mnie?
Tak,
Bo ja was nie
Tak, słychać.
tak.
słyszę.
Obawiasz się tej teczki na ciebie?
W ogóle się nie obawiam tej teczki, ponieważ wszystko, co ja powiedzmy zrobiłem w życiu, czego i tak uważam, że nie mam sobie do zarzucenia nic odnośnie tamtej akcji, bo byłem dzieciakiem, jest już upublicznione. Nikogo nigdy nie skrzywdziłem, jestem dobrym człowiekiem, pomagam innym ludziom również i więc nie mam sobie nic do zarzucenia. Jedyne, o co można mnie oskarżyć, to że ewentualnie komuś kiedyś jakiś wpierdol spuściłem i to by było na tyle. Ale teczka, jaka zgromadziła się na Polaka, jest ogromna, jest to tylko wierzchołek góry lodowej, to nagranie, o którym dzisiaj wspominałeś. Ale co mogę dodać? Żeby Polak, że to nie ja to rozpętałem i ja nie zamierzałem z nim walczyć, skoro podaliśmy sobie zresztą wcześniej rękę, ale później się znowu pokłóciliśmy, pobiliśmy, nie zamierzałem temu człowiekowi niszczyć życia, ani wypuszczać żadnych brudów na niego. To ten koleś przyszedł, powiedział, że ma na mnie jakąś puszkę i że ją wypuści, więc mówicie, niektórzy mówią, że jestem złym człowiekiem, ale to ten człowiek przyszedł i powiedział, że walczy ze mną, a będzie mi kurwa prał brudy publicznie, ale zebrałem takie kurwa gówno na niego, że szczerze mówiąc sam nie wiem, czy mam ten czerwony przycisk nacisnąć. Dodatkowo Polak, teraz mówię do ciebie, zastanów się kurwa dwa razy, nie zanim coś wypuścisz, wypuść, proszę cię, wypuść wszystko, co masz na mnie. Ja i tak sobie nie mam nic do zarzucenia, tylko zastanów się, stary, dwa razy, bo chuj coś takiego licznie, ja ci nawet mogę część pokazać, co mam na ciebie, bo to ci zniszczy wizerunek na zawsze i zastanów się w ogóle, bo powiedziałeś dzisiaj, skoro już wspomniałeś o tej jednej dziewczynie, że wypisuję do twoich koleżanek, gdzie to jest gówno prawda, to wspomnę tylko jedno słowo, że dałeś ostatnio tej dziewczynie, o której powiedziałeś, pewien papierek do napisania i to ona do mnie napisała.
Mhm.
Więc ja nic Nic z nią nie kombinowałem, sama się do mnie odezwała ta dziewczyna i sam jej dałeś z menadżerem papierek do podpisania i mam na to dowody.
A co to był za papierek?
Słucham?
Co to był za papierek?
No, nie no, papierka ja nie czytałem, wiem, ale wiem dokładnie, co na nim było.
Czyli coś tam, żeby milczała, czy coś w tym stylu, czy...
Tak.
I że jakieś, ale że była jakieś pieniądze za milczenie?
Wraz ze swoim menadżerem.
Słucham?
Słucham? Jeszcze raz.
Czy były jakieś pieniądze za milczenie?
Wiesz co, musiałbym przesłuchać sobie tą rozmowę z tą dziewczyną ponownie, którą oczywiście mam nagraną.
Aha. Miało miejsce taka sytuacja, że jakiejś dziewczynie dałeś...
No zaraz rozłączymy się, ja się odniosę bardzo chętnie.
A czy ja bym chciał, żebyście na bieżąco rozmawiali, nie? Więc powiedz w ogóle, czy to jest teraz pomówienie z jego strony, czy...
Ale nie, jak najbardziej, że była taka akcja, że ktoś tam do niego napisał, ale to była bardziej...
Ale czy dawałeś jakiejś dziewczynie papierek, żeby milczała i musiała to podpisać, bo jakaś kara?
Nie, inaczej. To była taka akcja, że napisała do niego dziewczyna, która po prostu czuła się w pewnym sensie odrzucona przeze mnie.
Odrzucona.
Tak, odrzucona przeze mnie.
Okej.
Nagadała mu trochę głupot, on ją też ponakręcał ją i tak dalej, tak, ponakręcał ją.
Ferrari. Mhm.
Ja mam tą rozmowę nagraną, więc akurat tam nie będzie żadnego nakręcenia.
I ja z nią rozmawiałem, ona się do mnie odezwała i tak dalej. Powiedziała, że stwierdziła, że głupotę zrobiła, wiesz o co chodzi.
No. Mhm.
No, nie będę mówił, w jakim stanie była i tak dalej.
Okej.
Spotkałem się z nią, wyjaśniliśmy sobie i ja mówię do niej, słuchaj, przecież to teraz wiesz, może on to gadać na konferencji i tak dalej.
Aha.
I wpadliśmy na pomysł, żeby właśnie, żeby podpisała taki papier, że
Wpadliście na pomysł wspólnie, czy ty wpadłeś na taki pomysł?
ja z moim menadżerem wpadliśmy na pomysł, że w razie co, jak on zacznie rzucać cokolwiek nam na konferencji, co ona mu tam nagadała, głupot, to że mógł pokazać, hej, słuchajcie, no ja z nią widziałem się, rozmawiałem z nią
Okej. Mhm. I co jest na tym papierku?
no, że to, co mu gadała, to były głupoty i zrobiła to pod wpływem po prostu już, bo czuła się odrzucona. That's all.
Okej, to i tak jest wierzchołek góry lodowej, ja mogę tylko się, ja powiem tak. Nie wiem, czy nacisnę czerwony przycisk, ale mogę się tylko jeszcze odnieść do dzisiejszych słów Polaka, jakieś tam, które po prostu, no wcześniej.
Bardzo to wszystko ciekawe. Weź bliżej ten telefon, bo go gdzieś tam za daleko.
A mogę, podałem sobie głośnik. Przeszkadza wam głośnik, czy nie? Głośno mówiący.
Reżyserka, dobrze słyszymy go?
Ważne, żeby mu nie przeszkadzało, że dwa razy.
Dobra, jest git. No mów, co, odnoś się.
Dobra, więc co do kontraktu. Ogólnie, bo on mówi, że ja 2 tygodnie nie chciałem podpisać kontraktu. Ja kontrakt podpisałem przed Sylwestrem i poleciałem na wczasy i w tym kontrakcie podpisałem na wagę 78 kilo, po czym po powrocie po prostu to włodarze mówili, że on za cholerę się nie chce zgodzić. Ja też przytyłem troszeczkę na tych wczasach, ale to już nie, nawet nie chodzi o to. Chodzi o to, że mówi, że jakieś ja 2 tygodnie nie chciałem podpisać, a czyli jak zawsze farmazoni, bo to on nie chciał podpisać. On dobrze wie, jak było z tym Tuńczykiem, że go zjadł Pasza, a mówi, a nie pamiętam, to było dawno. On nic nie pamięta, że to było dawno.
Czyli nie zjadł ci
Mówi,
No to bułka czy tuńczyk w końcu?
tej bułki.
Nie no, przecież ja mówiłem, że zjadł pasza.
No właśnie.
Ja to pamiętałem, że zjadł pasza.
Gadaj, pytałeś o bułę.
Pamiętam tamte czasy.
Pytałeś o bułę.
Zjadłeś bułkę Ferrari czy nie?
No nie zjadł, pasza zjadł, mówię.
Nie, bo Polak powiedział o Tuńczyku. Tuńczyka, dzisiaj powiedział o Tuńczyku. Tuńczyka wpierdolił Pasza.
A bułką sam go
Bułką sam mnie Polak poczęstował.
Ale poczęstowałeś.
poczęstowałem.
Ale to jest najmniej, to jest i tak mało ważne, ale chodzi mi o to, że nic nie pamięta. A co do tej całej gangsterki. Ja nigdy z siebie nie robiłem gangstera. To on paraduje w koszulce jebać 60, to on ludzi pomawia od konfidentów. Z tego co wiem, sam za dzieciaka miał pewną sprawę z pobiciem, ale jestem w trakcie zbierania wszystkich szczegółów oraz wglądu do nich, więc zobaczymy, czy coś z tego będzie i czy będzie to upublicznione, ale dodam tylko tyle, że ta całe moje gangsterstwo to co, że pobiłem kiedyś kogoś na ulicy?
No okej, czekam.
Przecież to nie jest robienie wcale z siebie mafiozy.
No mówiłeś, że łamiesz ludziom czaszki.
Słuchaj, bo przypomnijcie sobie teraz moją walkę ostatnią z Polakiem, w której wysłałem go do szpitala, w której leżał sztywny. Czy uważasz, że na ulicy nie byłbym w stanie kogoś skasować? Faktycznie skasowałem w tym życiu kilka osób i...
Wiesz co, Amadeusz, wyłącz ten głośnik, jakbym cię
A propos... Zobacz.
Dobra, przepraszam, no.
mógł prosić.
Ja coś chętnie ci pokażę, nie?
No, pobiłem kilka osób w życiu, ale nie uważam tego za robienie z siebie gangstera, tym bardziej, że byłem młodym człowiekiem. Ostatnio zresztą kawałek tych całych papierków był u Gimpera. Jedyne co to do niego napisałem, że dlaczego nikt nie czyta, od
Co tam masz?
Dobra.
czego się ta akcja zaczęła, bo ta akcja zaczęła się od tego, że jak jest napisane u góry, że zaczęli wyzywać moją koleżankę i dopiero wtedy my wkroczyliśmy do akcji, tylko czyta resztę. Więc to i Gimper powiedział, że może to sprostować w następnym filmie i że faktycznie nie czytał początku, tylko skupił się bardziej na dalszej części.
Słuchaj, a propos właśnie tego łamania czaszki i tak dalej, nie?
No.
No.
Wiesz, ja ci coś powiem, tak już teraz między nami, nie? Napisał do mnie gościu, nie będę ci mówił co i tak dalej.
No. Mhm. No.
Jak będziesz chciał, to może mogę ci to pokazać, priv. Pokażę tylko Wardędze, żeby widział, że...
Mhm. No śmiało.
Poczekaj chwilę.
Przecież ja umiem czytać, nie musisz dubbingować.
Mhm.
<laughs> Czekaj. Mhm.
I zobacz, i chciałem też, żebyś wiedział, żebyś mu też powiedział na głos to, co ja też napisałem do tego gościa,
Idziemy po walce na Pasza.
Mhm.
o którym mi napisał tą informację. Możesz ją...
Ale ja to w ogóle nie znam sprawy.
Chuj, ja wolę dwa
Okej.
To on się gdzieś chwalił jakimiś rzeczami?
kebaby i bez łychy.
Nie, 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 ktoś do mnie napisał, wiesz, a propos właśnie tej sytuacji z tym łamaniem czaszki, jak to tam wyglądało.
Kebaba pizzy.
I wiesz, i widzisz, czy ja do tego
Mhm.
Okej, dobra, ale ja też mam swój wniosek, nie od razu.
gościa...
Faktycznie ktoś chciał przesłać Adrianowi brudy na ciebie i miał tam jakieś różne dowody,
Mhm.
I mówił, że mogę zniszczyć mu tym łatwo życie, co ja temu gościowi napisałem?
ale... I Adrian odpisał, że okej, że tam się nie lubicie, ale no on nie chce ci niszczyć życia, nie? Mimo wszystko.
Że tego nigdzie nie udostępnię.
No dobrze, powiedział, że nie chce mi niszczyć.
Ale ja ci powiem, jak ja to teraz odebrałem, nie?
No.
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 Ja to odebrałem trochę tak, że teraz chcesz pokazać Amadeuszowi, zobacz, ja na ciebie nie wyciągnąłem brudów, to ty na mnie też nie
Nie, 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 nie.
Ale to nie ma na mnie
Nie.
wyciągaj.
żadnych brudów.
O Jezu, wiesz, o co chodzi, piję do tego, nie,
Ja to tak odebrałem.
Tą czaszką.
nie, nie, piję do tego, że wiesz, on mówi, że ja mu chcę niszczyć życie, wiesz, ja też rozmawiałem z wieloma jego przyjaciółmi, wiesz, którzy też mają dużo na niego rzeczy.
To co, że mówiłem, że łamałem czaszki i szczęki?
Ale wiesz dobrze, z jakimi też osobami się kiedyś przyjaźniłeś, które ci dużo w życiu pomogły.
Dobra, ja mam jakby finalne pytanie do Amadeusza.
No, powiedz, powiedz, powiedz. Z jakimiś przyjaźniami masz na myśli Kiedy?
No,
W Ustce, czy jak żyłem, czy gdzie?
No tak, no to nie wiem, od półtorej roku nie macie kontaktu i tak dalej, wiesz, o jakiej osobie mi chodzi i wiesz, i ja też nie jestem takim kurwa gościem.
Półtora roku? Ale ty mówisz o ludziach z Warszawy, czy skąd?
Nie, no na przykład o Dawidzie, Koksie, wiesz, o co chodzi i tak dalej.
A, no. No to Dawid nie ma na mnie żadnych brudów, bo ja dla Dawida zawsze byłem dobrym człowiekiem.
Wiesz, o co chodzi. Ale co, nawet kiedyś mu też pisałeś, że prosisz go, żeby ci nie niszczył życia, żeby nie wyciągał na ciebie brudów.
Dobra,
Poczekaj, poczekaj, no było tak.
Mhm. No ale tylko, że problem jest taki, że Dawid nie ma na mnie żadnych brudów.
A to dlaczego do niego pisałeś? Nie, nie niszcz mi życia i tak dalej.
Ja
Nie wyciągaj na mnie brudów.
wiesz co, ja wiem, dlaczego do niego napisałem. No to jakby, wiesz co,
A wiesz, o co chodzi?
no.
Ja też nie, kurwa, bo...
No ale to zabrzmi teraz publicznie tak, jakby to było coś strasznego, a w rzeczywistości no imprezowałem z Dawidem, no i o to chodzi, ale na pewno nie chodzi o żadne narkotyki, no.
Nie. Mhm. Dobra, a kolejna rzecz, sprawa jest taka, mówisz do mnie, że to ja pierwszy wyciągnąłem i tak dalej, puszczę cię Pandory i tak. Ja się słuchałem, jak mówiłeś, a kto jako pierwszy zaczął mnie wyzywać?
Mhm.
Kto jako pierwszy nazwał mnie frajerem? Przecież to ty.
Kto cię zaczął wyzywać ogólnie?
Tak, no tak, nie, no w konferencji ostatniej, przecież to ty jako pierwszy mnie wyzywałeś. Miały być pstryczki za pstry...
Ale bo my już się wyzywamy, ale bo się wyzywamy od momentu, w którym ty nagrałeś filmik na YouTube'a, a ja na tym wywiadzie cię obraziłem, a obraziłem cię nie bez powodu, bo latałeś z tymi kurwa moimi papierkami, pomimo że byliśmy niby pogodzeni i pokazywałeś ludziom i próbowałeś mi robić koło dupy.
Nie. Nie, ale właśnie tak nie było do końca. Ja już ci wytłumaczyłem, jak wyglądała ta sytuacja.
Aj, mi to wytłumaczyłeś, ale wszyscy, którzy tam byli, twierdzą inaczej.
No okej.
Ja mam jedno pytanie.
Mhm.
No.
Jakby sprawa kluczowa. Powiedziałeś na konferencji, gdzie oglądało 300 tysięcy osób ponad, że Adrian Polak wykorzystywał pijane dziewczyny.
Mhm. Mhm.
Powiedziałeś gwałciciel polański. Czy masz na to dowody, czy po prostu go pomówiłeś?
Tak. <laughs> Powiem tak. Czy mam na to dowody? Nie mogę wyciągać asa z rękawa na ten moment.
<laughs> Kurwa mać, szachy, rozgrywka
Dobra, już.
Tak, to jest szachy, to jest gra o tron, stary.
szachów jest obserwowana.
To jest gra o tron. Nie mogę teraz, jeśli bym asa w rękawie i powiem teraz, że tak, to wszyscy będą ode mnie wymagali upublicznienia, srata tata, a powiem szczerze, że jest też dużo niejasnych sytuacji, gdzie niektóre dziewczyny mówią w ten sposób, jest w chuj tego. Zresztą Polak niektórym ludziom nawet już, których się boi, nieważne czy to było prawdą, nieprawdą, nawet zaczyna im grozić powoli przez osoby trzecie.
Co?
Też doszły takie słuchy.
Nie, to też jest kolejne pomówienie. Kolejne pomówienie.
Ale coś tam słyszałem też.
No to ci powiem, tak?
Wardęga, też to słyszałeś?
Nie.
Czyli na
Troszeczkę.
Że komu?
przykład Pitiemu na przykład.
Że ja komuś groziłem?
No, że tam... Komu?
Jakiemu Fifiemu?
Nie, no Piti.
Komu?
Elvis.
Co?
Kurwa, Elvisa Presleya zostawcie w spokoju.
Ja pierdolę, gościu w ogóle...
Koneksje.
Ale się teraz wjebałeś, serio. O kurwa. Wjebałeś się na niezłą mukę, ci powiem.
No ciekawy jestem, ciekawy jestem.
Ale się wjebałeś, to jak tak administratora miałem dwa czy tam dwa lata temu miałem jakiegoś administratora, który kurwa, wiesz, wkurwiał mnie strasznie, wiesz, wziąłem go, wyjebałem, wiesz, i tak dalej z
To wyjaśnij, dlaczego się wjebałem.
Ale administratora czego?
czatu. Czatu, wiesz, czatu, wiesz o co chodzi.
A.
Moderatora.
Dobra, nie walczymy.
Moderatora miałem, weź, nagadał, o Jezu, to już widzę, że już nic nie masz.
To gówno prawda.
Dobra, to już wiem, że to jest pic na wodę, fotomontaż, super. <laughs> Ja pierdolę, jeżeli ty masz takich informatorów, to życzę ci powodzenia.
Tak samo jak z tym nagraniem z afery, to jest fotomontaż i tak dalej.
No tak, no i co, zgwałciłem kogokolwiek? Gościu, przestań, pierdolisz.
Ale stary, ja nie, ale ja ci mówię teraz, ja teraz powiedziałem, że ty komuś grozisz, a ty mówisz o gwałcie.
A, no bo wcześniej, ale wcześniej zarzucałeś mi, że kogoś zgwałciłem, teraz zarzucasz mi, że komuś grożę.
To co zmieniasz narrację? A ja ci powiem, że odnośnie tego, to wszystkiego dowiesz się w swoim czasie.
Dobra, dawaj, strzelaj, czekam.
A ja mam pytanie, czy jest możliwość,
No.
że się dogadacie i ani jedna strona, ani druga nie wrzuci żadnych brudów? Bo ja bym chciał uniknąć takiej sytuacji, <laughs> żebyście się kurwa nie dogadali za kamerami.
Dla mnie nie ma żadnych brudów.
A, ty byś chciał, żeby się nie dogadali.
Żeby się nie dogadali.
Dla mnie nie ma żadnych brudów.
Co?
Tutaj jest tylko ja mam czerwony przycisk, bo ja nie mam
A on
Polak nie ma.
sobie w tym życiu za dużo...
nie ma na ciebie nic, okej.
Nie może mieć nic na mnie. Jak coś będzie miał, to jakieś gówno spod pazura, które po mnie spłynie.
Okej, czyli nie ma możliwości, że się dogadacie poza programem i nic nie zostanie opublikowane.
Zdziwisz się, Amad, zdziwisz się.
Bo ja lubię, jak jest wszystko na wierzchu.
No on mówi, zdziwisz się, zdziwisz się, bo wie, że...
Poza tym waszym filmem, tam niedobrze, nieważne.
Nie, dla mnie nic nie mam. Słuchaj, jeśli chodzi o moje brudy, ja się na pewno nie będę z nim dogadywał, ja mogę tego. Ja mogę tylko przemyśleć, czy chcę zniszczyć Polaka i tyle. Bo po prostu to nie do końca jest zgodne z moim sumieniem.
Okej, no dobra, czyli twoje stanowisko jest takie, że jakieś tam dowody masz, ale je upublicznisz w swoim czasie. Kiedy nadejdzie ten swój czas na waszym face to face?
A kiedy jest nasz face to face?
Jakoś tam tydzień przed chyba galą, coś takiego.
Bardzo możliwe, że to jest dobry moment. Bardzo możliwe, że to jest dobry moment.
Okej, dobra.
Ale co do na pewno ostatecznego zniszczenia tego człowieka, bo słuchajcie, tu walczymy na brudy, ale podpisaliśmy umowę na walkę.
Zobaczymy kolego, czy tutaj, no, czy nie blefujesz.
Więc jeśli chodzi o walkę, to na pewno go zniszczę w oktagonie. Ja mu część tych brudków mogę nawet przedstawić przed, żeby już mógł srać w gacie.
Okej.
Nie ma nic, nie ma nic, po prostu ja wiem, że to jest jego gra psychologiczna, wiesz, on myśli, że wiesz, żebym ja teraz kombinował, że o, co ono mnie ma, wiesz o co chodzi, ja wiem, że totalnie nic,
Aha.
Tak? A ja na przykład o tym filmiku też wiedziałem i co?
totalnie.
Jakoś nie powiedziałem tego.
No ale w jakim filmiku, gdzieś mówiłeś, że kogoś kurwa zgwałciłem.
O tym, co widział Wardęga. Wiem, co mówiła ta dziewczyna i na nim i tak dalej.
Ale wariacie, mówiłeś, że kogoś zgwałciłem, kurwa, gdzie? Powiedz, pokaż mi.
Ale ty, Amadeusz, nie masz tego filmu.
Że co?
Ty nie masz tego filmu.
Tak myślisz?
Tak.
Dlaczego tak myślisz?
Bo kurwa wiem. No nie masz tego filmu, no.
No.
Miałeś iść tam na spotkanie z osobą transpłciową, a nie poszedłeś w końcu, bo też wiesz, że ta osoba tego nie ma.
Jasne, że nie ma nic, stary, no. Jasne, że nic nie ma. No mordo, wiesz, on tylko gada, wiesz, o co chodzi, on mnie próbuje, to jest gra psychologiczna z jego strony.
Aha.
Jest całkiem dobra taktyka.
To czy mam, czy nie mam, to...
To jest dobra taktyka, nie powiem, że nie. Jest to taka dobra taktyka, ale no, gdybym miał cokolwiek, wiesz, za uszami, to czułbym się zagrożony, nie?
Polska gra o tron.
Aha.
Wiesz, no nie mam nic totalnie.
Czyli dajesz zielone światło, niech Amadeusz
Mordo, weź.
Słuchajcie, każdy ma na siebie swoją puszkę Pandory, ja zbieram wszystko na Polaczka i jak zostanie wypuszczony, to zostanie zajebisty materiał wypuszczony na mój kanał, być może skonsultuję się wcześniej z tobą, jeśli będziesz chciał i wypuścimy na twój kanał, o ile w ogóle będziemy to wypuszczać.
pokazuje wszystko, co ma. Bardzo chętnie przyjmę.
Też mam kanał.
Zobaczymy, jaką kartą zagra Adrian.
Okej.
No dobra, dobra. To chyba wszystko, chłopaki, tak? Między wami jeszcze was czeka. Ja mam jeszcze Cage'a z
A póki co niech się Polak tłumaczy z tego filmiku, na którym go nie było. No.
Ja mam jeszcze Cage'a z Amadeuszem. Dzięki, Amadeusz, za telefon, chyba że jeszcze coś chcecie sobie dodać.
Dzięki.
Ja już wszystko powiedziałem, to co mam w sumie do powiedzenia.
Dobrze. Dobrze.
Ja też. I że słodkich snów.
I wzajemnie. Trzymaj się, wariacie.
No hej.